Pomyśleć, że nie spałem od czasu ujęcia Fiska. Muszę trochę o siebie zadbać.
Hejo, z tej strony Eleven, to jest ponownie Spider-Man, Spider-Man.
Co tu robisz tak późno?
Ale trafiłem w nuty.
No to
<clears throat>
Mam nadzieję, że
dostałam tę pracę.
Ale trafiłem.
wygodna ta kanapa.
Nigdy więcej tego nie zrobię. Dobra, więc kontynuujemy tam, gdzie byliśmy. Czy to jest? Kto to jest?
Kurde, ale ze mnie przychlast.
To ty? No ale co?
Wszyscy przechodziliśmy trudne okresy. Tak, jarałem się końmi. Chyba każdy się jarał, nie?
That sounds gay. Dobra, nie, sorry. Sorry, musiałem. Nie każdy, ale konie fajne zwierzaki.
Tęsknię.
O. Wujek Ryż, Ben. Dobra, jestem okropny, absolutnie okropny. Dobra. Po prostu się legnijmy. Czas odpocząć i zobaczyć. Specjalnie urwałem odcinek przed tym, bo coś czuję, że po tej cutscence coś się odwali ostrego. Dlatego chciałem to przeczekać.
Nie mogę tego przyjąć.
Możesz i zrobisz to.
Oddam wszystko. Niedługo.
Naucz się prosić o pomoc. Ach, jesteś kropka w kropkę jak Ben. Musisz schować dumę do kieszeni i pogodzić się z tym, że jesteś człowiekiem. Jak my wszyscy. Martin,
Zajmę tylko chwilę. Chciałem powiedzieć, że wyjeżdżam z miasta. Od teraz ty tu rządzisz.
możesz na mnie liczyć. Jak długo cię nie będzie?
Trudno powiedzieć.
Czy coś się stało?
Muszę zamknąć pewną starą, osobistą sprawę. Więc dbajcie proszę o to miejsce.
Uuu. Brzmi poważnie.
Reprezentuje to, co we mnie dobre.
No, to zabieram się do pracy.
Okej, to w takim wypadku, skoro to reprezentuje to, co jest w tobie dobre, to musi być też coś, co reprezentuje to, co w tobie złe.
Mam nadzieję, że panu Lee nic nie jest.
Coś czuję, że to znajdziemy.
Halo?
Hej, widziałeś mój materiał?
Widziałem! Robi jest pewnie w niebo wzięty.
No, wyszedł niezły wiral. I wiesz co? Burmistrz Osborn właśnie ogłosił, że dziś po południu Davis otrzyma nagrodę.
Wow! Czekaj, a Osborn nie ma dziś wiecu wyborczego. A, no i wszystko jasne.
Cóż, wiadomo. Ale wiesz, to całkiem fajna chwila dla Davisa i jego rodziny. Będę zdawać relacje. Przyłączysz się?
Tak, jasne. To na razie.
Tak, jasne. Jasne, na pewno zdążysz się przyłączyć, na pewno się nie spóźnisz. Co nie, Pete? Right? Am I right? Uuu. Śmieszne jest to, że można tutaj w tym ruszać. Nigdy tym nie ruszałem, a potem dopiero zauważyłem tak niedawno jakoś. Ok, ready. So, najpierw zatrzymujemy grę i aktywujemy sobie jakieś nowe rzeczy. Sieciobomba. Elektrosieć ma jakieś ulepszenia. Zwiększa maksymalną amunicję tego gadżetu. Nie. Ulepszmy sobie to. Ulepszmy sobie też to. Ulepszmy sobie to. Bo czemu by nie? A to jest coś innego. Fala wstrząsowa. Zbyt drogie. Żetony wyzwań. Nie mam ich. Dobra. Umiejętności. Mam 4 niewykupione rzeczy. Przytrzymaj X, by biegnąc lub stojąc, by zgromadzić energię, następnie puścić X, by wykonać daleki skok. Wyjebałem się na krześle. Więc chcemy na pewno wziąć sobie... O, to chcę, żeby wracał przeciwników z tarczami. Wezmę to. I chcę teraz to. Bo chcę ten taki wyskok. To chciałem od razu. Okej, więc mamy prawie całe jedno drzewko załatwione. Misje, kolekcje, testy. Okej. Lista ruchów. Gadżety. Ale ja potrzebuję strojów. Okej.
Ach, przyjmowanie kasy od May jest upokarzające. Lepiej skoczę na miasto i też zrobię jakiś dobry uczynek.
Okej, czy teraz mogę? Kostiumy, teraz mogę zmienić kostium. Okej. So. Let's fucking go. Czy ten kostium będzie się świecił w nocy, czy mi się tylko wydaje? I moc kostiumu bierzemy tą negatywną. Zobaczymy, co to robi. O, damn. Damn. Damn, bro. This gonna be good. Ale to zajebiście wygląda.
Przekąska.
Cześć.
Howard! Kopelat! Jak tam PG?
Kiepsko się dzisiaj czuję. Tęskni za kuzynami. Mamy za sobą burzliwy okres. Właściciele budynku, w którym mieszkaliśmy, przeznaczyli go na coś innego i musieliśmy się przenieść do Fist.
Tak mi przykro. Właściciele domów w Nowym Jorku bywają bezduszni.
Kiedy wyrzucili mnie z mieszkania, wypuścili wszystkie moje ptaki.
No, pięknie.
Tylko PG mnie odnalazł. Próbowałem znaleźć resztę, ale noga mi doskwiera i w ogóle.
Okej, znajdź moje ptaki.
Wiesz co? Kręcę się po mieście. Może ja ich poszukam.
Kolejne znajdźki. O Jesus, jeszcze trzech mi brakuje, żebym już wiedział, jakie są wszystkie z nich.
Naprawdę? O rany. Dziękuję. Zadzwoń, jeśli któregoś znajdziesz.
Jasne. Dobra. A jak ta moja moc działa? To jest taka negatywna fala, ale to ona odrzuca po prostu wszystkich, tak? Okej. Tak, zakładam, że tak by to działało.
Hej Jeff, słyszałem o ceremonii. Gratulacje.
Będę szczęśliwy, jak to się skończy. Ciężarówka pełna demonów to mniejszy stres niż przemówienia, ale dzwonię w innym celu.
Co tam?
Dostałem cynk, że widziano demony na placu budowy Fiska w centrum. Żona urwałaby mi głowę, gdybym opuścił ceremonię, ale pomyślałem, że może mojemu znajomemu ta informacja się przyda.
O!
Rozumiem. Zakręcę się tam i odezwę później. Słuchaj, co do publicznych wystąpień, wyobraź sobie wszystkich w bieliźnie. Może nie Osborna, albo wiesz co, nieważne.
<laughs> Okej, to było fajne. To było dobre. <clears throat> Ja tak czasami robię. Jeżeli mam głupi humor, to kiedy nawet kiedyś na filmie mówiłem. Jeżeli mam głupi humor, to idę sobie ulicą i wyobrażam sobie każdą osobę w okolicy w jakiejś głupiej sytuacji, na przykład jak się wywraca w śmieszny sposób, taki wiecie, przesadny. Albo jak pociąg jedzie, to...
Consolidated Shipping.
Albo jak pociąg jedzie, wyobrażam sobie, że pociąg się potyka. Potykający się pociąg, come on. Nie wiem, mój umysł mnie to bawi, nieważne.
Już jestem, Jeff.
Co widzisz?
Znajdźcie resztę, zabić wszystkich.
Wygląda na to, że demony zajmują teren Fiska.
Dasz radę?
No jasne.
Ale ten kostium dobrze wygląda, Jesus. Dobra. Hello? Ty tutaj jesteś poza widokiem, to ciebie już można wyeliminować, okej.
Pora na drzemkę.
Dobra.
A z wami się nie trzeba aż tak cackać. Dobra. Ale to zgrabnie idzie. Żadnego nie przywiązuję nigdzie. Powinienem. To jest mega zabawne. Mogę?
Prześpij się z tym.
Okej, i ten gość tutaj? W ten sposób. Cacy. To już wszyscy, ale to strasznie gładko idzie. Jak po maśle. To tam ciśniemy. Okej.
Macie czego chcieliście. Nie zabijajcie nas!
Teren Fiska należy do nas.
Nie mów hop.
Hyc! Mówcie sobie hop, a ja je zrobię. Hot dog! Wszyscy o Jesus, to na nich nie za bardzo do końca działa, wiecie co? Dobra, wiecie co? Wiecie co? Stop, stop. Czekaj, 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 czekaj. Zanim mnie pierdolniesz jeszcze raz. Ja chyba wolę tą moc kostiumu, bo to nie wiem jak działa. Dobra, okej, fajnie. Dobra, leżeć. Ale piękny przysiad na ścianę.
Cześć, Willy.
Ty.
Ładne wdzianko. Wyszczupla.
Przestań się wtrącać.
Czekaj, demony. Kto im przewodzi?
Uratuj moich ludzi, to może ci powiem.
Okej. Więc teraz jednak trzymamy z Willym, co? No nieźle.
Ratuję zbirów przed innymi zbirami. Tego raczej nie miałem w planie.
Okej, stop, stop. Zjebałem troszeczkę. Powinien być bardziej sneaky. Nie mogę go złapać tutaj, czy coś? Proszę go nie bić. Chwila. To wyglądało za dobrze. <clears throat> Ale was tutaj trochę jest, koledzy. Słyszę wystrzały jakieś w ogóle. Aha.
Hej, mięśniaku!
Gruba ryba. Dobra. Używaj gadżetów sieci oraz przedmiotów do rzucenia, by... Okej, tak co mi się przyda? Spider Drone! Nie używałem tego jeszcze. Ale dostaję wciry od tego.
Okej. Zwracam przesyłkę. Trafiła pod zły adres. O, co ja robię? <laughs> Ale one fajnie rozpraszają. Dobre te spider drony, okej. To znacznie ułatwia całą sytuację. Ale gdzie mam się dostać? Oh shit, man. I tam na dół muszę ich ocalić. Ile tego jest? Klepanie demonów intensifies widzę. Ale oni jacyś tacy mało skoordynowani, albo to ja jestem jakiś dobry? Nie wiem. Nara. Tam już wszyscy? Tak, tam już wszyscy. Nie, tu jeszcze ktoś. Jeszcze coś tutaj jest. A, to ciebie po prostu może O, sorry, trafiłem kolegę. Nie, spokojnie, dla ciebie też nie zabraknie. Dla wszystkich trochę miłości. Stary.
Zostańcie tu, czekajcie na policję.
Dobra. Ogarnijmy to, a potem będziemy iść stopniowo do góry.
Lepiej oblecę wieżę. Może znajdę ludzi Fiska.
Uuu, szafeczka! Teraz ten kopniak przewraca ludzi z tarczami, więc to jest duży plus dla mnie. Pizd. Czy tutaj są wszyscy załatwieni? Chyba tak?
Muszę szybko znaleźć ocalałych.
O, Jesus, ile tego jest. Oh man. Pierdziel! Nie chcę mi się na ciebie solo ultować. Nazwijmy to tak. Ops, kolega wypadł. Z obiegu. Nie wiem, czy ktoś tutaj jeszcze został. Tutaj na tym piętrze. Nie, jeszcze tam są. O, jeez. Ile tego jest? Zbieganie dosłownie po całym budynku. Mają rozmach.
Okej. Te was trochę porozpraszają, te spider drony, niech wam będzie. Ty już lecisz na razie. W tym miejscu chyba już wszyscy załatwieni. Tam zostało ostatnie. Leca, go! No halo. Dlaczego się nie łapiesz? Halo. Peter, cieciu. Lecisz. Pierdziel. Z tą się nie będę zackał. Koniec? To był ostatni? Nie. To nie był ostatni. Uff.
W porządku?
Tak. Tak. Dzięki.
Jeszcze tam jest helikopter.
Fisk, twoi ludzie są bezpieczni. Teraz twoja kolej. Kto jest szefem demonów?
O nie! Nie, rozłączyło mnie! Co?
No witam.
No. To się grubo dzieje.
No bez jaj! Nie, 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 nie!
Coś ci zaraz może pizgnąć? Exactly, man. Oh shit. Ale mają rozmach. Zjebałem! Kliknąłem kwadrat. Kurwa, kliknąłem kwadrat. Bo w tym miejscu jest X na Xboxie. Kliknąłem kwadrat. Ja pierdolę. Jestem najgorszy. Tylu ludzi zabić. Pomyliłem guziczki.
Dalej, dalej!
Ku!
Coś jeszcze? Okej, teraz po prostu ich gonię, dobra.
Udało się? Jej!
Doszły mnie słuchy o śmigłowcu z kulą do burzenia?
Ta sprawa z demonami się skomplikowała. Spokojnie, Yuri, załatwię to.
Spokojnie. Ja to załatwię, jasne. Okej, nie. Źle się przyciągasz do tych budynków czasami, stary. Czasami to po prostu jest tak zesrane.
Wow, rakiety!
Ja się tam rakiet nie boję. Chyba. Prawie.
Ten śmigłowiec niszczy miasto.
Wiem.
Musisz go powstrzymać.
Wiem!
No typie.
Mógłbyś ratować świat trochę szybciej?
Pracuję nad tym. Odezwę się później.
Okej. Zjebałem. Zjebałem, uciekli mi, no come on! Ale jestem słaby teraz. Gdybym się nie pogubił tak między tymi alejkami, to byłoby lepiej. A ten kostium jest dobry. Man, so good. Dobry jest, fajny, podoba mi się.
Udało się? Jej!
Doszły mnie słuchy o śmigłowcu z kulą do burzenia?
Ta sprawa z demonami się skomplikowała. Spokojnie, Yuri, załatwię to. Dam radę, dam radę.
Okej. Muszę bardziej wyczuć to sterowanie między budynkami, by się tak bardzo nie gubić. Teraz chyba jest troszkę lepiej.
Wow, rakiety!
Halo? No, powiedziałem, że jest troszkę lepiej. Halo?
Ten śmigłowiec niszczy miasto.
Wiem.
Musisz go powstrzymać.
Wiem!
Mógłbyś ratować świat trochę szybciej?
Pracuję nad tym. Odezwę się później.
Okej. Zaszedłem troszeczkę dalej. Nie jest źle. O shit, on zakręca skubany. O shit. Stary, zostaw znaki.
Teraz albo nigdy.
Dobra. Magicznym sposobem nagle nadrobiłem 50 metrów, nie? Nie tylko 50.
Okej.
Obym tego nie żałował. Cześć! Czy to lot do Newark?
Zajebiste jest to slow motion. Okej.
Obawiam się, że musi pan zatrzymać helikopter!
Klikałem, klikałem, klikałem kwadrat.
Muszę wyłączyć silniki helikoptera.
No klikałem kwadrat, o co kuźwa chodzi?
To jest twój wielki plan? Zastąpić Fiska?
Okej. Dobra.
Jeden silnik z głowy, pora na drugi.
Drugi silnik. Dobra, to ja się może wycofam. Okej. Fuck, man! Nie mam klikać kwadrat, ja mam klikać kółko.
Muszę wyłączyć drugi silnik.
Teraz dopiero kwadrat. Okej.
Wymyśl coś i to jak najszybciej!
Nie wiem, kliknąłem wszystkie.
No to chyba wymyśliłem!
Kliknąłem wszystkie z tyłu. What?
Spoko, Pete, dasz radę! Mam to, mam to, mam to, mam to! Byle nie nawalić.
Dobra. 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 Ja to widziałem na zwiastunach, ale grać w to... Patrząc na to masz takie... To się gra tak mech, bo są tam eventy,
Te maski są genialne. Skąd je macie?
ale tak naprawdę...
Dzięki! Są gdzieś w necie? Oj! Hej Yuri, złapałem bandziorów, ale...
Ale co?
Weź ze sobą drabinę.
Ej, Miles! Ty, psychofan!
Kurde, muszę biec.
No idziesz?
Nie, muszę iść do ratusza na ceremonię taty.
No tak, przekaż mu gratulacje.
MJ, ceremonia już się zaczęła?
Jeszcze się szykują. Gdzie jesteś?
Utknąłem w pracy. Niedługo będę.
Okej, generalnie widziałem to, tak jak mówię, na zwiastunach. I to jest zupełnie inne odczucie grać w to oglądając, bo jak to oglądałem, to miałem takie no fajne, efektywne, żeby pokazać, jak gra może wyglądać zajebiście na konsoli i tak dalej, wszystko fajnie, zawsze robią te, wiecie, najbardziej efektywne rzeczy, pokazują, żeby jak najlepiej to się sprzedało. Ale w to się legitnie dobrze gra. W to się legitnie, intensywnie gra i to nie jest seria klikania tego wszystkiego, tylko jakoś cię ta gra wciąga jednak. To nie jest takie proste, że o, klikanie guzików, tak jak zazwyczaj mam przy quick time eventach. To jest zrobione dobrze. So, to ten odcinek ja tutaj zostawię. Dzięki za obejrzenie. Rozkręca się shit. Jak już współpracujemy z Wilsonem Fiskiem, pi razy drzwi, ratujemy jego ziomków, to coś jest na rzeczy, coś się dzieje. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, ja lecę znaleźć dobre miejsce miniaturę, bo muszę zrobić konkretnie z tym kostiumem, apparently. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.